Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnej recenzji, dzisiaj także unboxingu. Dzisiaj mamy maleństwa, zobaczcie jakie słodkie, malutkie lenormandki. Otwórzmy sobie z folii, żebyśmy tutaj mogli sobie lepiej wszystko zobaczyć. Tak, malutko mam lenormandków, ponieważ ja osobiście nie korzystam, przynajmniej póki co, z tej tradycji, z tych sposobów, z tego rodzaju kart. Także jeżeli z Was ktoś korzysta, a masz ochotę napisać swoje ulubione karty Lenormand, nazwę i autora w komentarzu, będzie cudownie, bo na pewno są osoby, które poszukują informacji na temat fajnych kart Lenormand. Także jak masz ochotę, zostaw komentarz, a my zobaczmy, co tutaj dzisiaj. Sweet Blossom Lenormand i autorką jest Irene Captijn, nie wiem, czy dobrze czytam. AGM Urania jest wydawcą. Zobaczcie w ogóle, jakie cudne kolory i te ptaszenki. Och, uwielbiam, naprawdę. No dobra, zobaczmy, co dalej. Tutaj mamy powielone informacje, jak zawsze. Zobaczcie, czterolistna koniczynka, a tutaj mamy nawet taką w kolorze różowym, więc ciekawie. Tak, powielone informacje. Tu już widzimy pierwszą kartę. Mamy wydawnictwo, u góry jest podobnie. O, tu mamy inny kwiatuszek, zobaczcie, super. No i znowu tutaj powielone informacje. Na końcu, jak zawsze, tak wygląda tył cały. Przybliżę. Czekajcie, muszę to dobrze wycelować. O! I jak masz ochotę, zatrzymaj sobie, przeczytaj to, co jest tu napisane. Oczywiście karty są w języku angielskim. Mamy tutaj 36 kart, plus jakieś dwie dodatkowe, czyli w sumie 38. No dobrze, zobaczmy do środeczka. Pudełeczko, jak widzicie, zwyczajne, klasyczne, maleńkie, no nawet do kieszeni można by wziąć. Także, o jakie, zobaczcie, tyły niezwykłe. No po prostu, jakie słodkie. Tak czułam właśnie, że one są takie słodziaszne. Dobra. Wyjmijmy je z tej folii. I teraz zobaczcie, mamy tutaj jakąś taką informację. Zobaczymy, co w tym jest. Tak, podpowiedzi do rady. Pierwsza edycja 2023. Zobaczcie, czyli takie całkiem świeżynki. Na dzień dzisiejszy nagrywam to w 2024 roku. Słowo wstępu, później mamy, czym są karty Lenormand, więc fajnie. Dla takich osób, które się nie orientują jeszcze w temacie, jest jakaś podpowiedź. Zanim użyjesz kart po raz pierwszy, jakby zapoznawanie się z energią kart, rady właśnie do czytania tych kart Lenormand, jakieś podstawowe znaczenia kart, praktyka później z tymi kartami i z ich znaczeniem, jak łączyć karty, Jakieś metody tu są podane. No i jeszcze na koniec podpowiedziane jakieś książeczki i autor, i na ten temat autor, autorka, bo to była pani Irena, prawda? Jak dobrze tutaj to odczytuję. Tak. Tu oczywiście od autorki też mamy jakąś informację. No i jak czytaliśmy, zobaczmy sobie na te znaczenia może, dobrze? Tak, to są te podpowiedzi. O, podstawowe znaczenia kart. I tutaj tak, czyli mamy na przykład, co znaczy dany, prawda? Dany znaczek, dany symbol, powiedziałabym bardziej. To jak osoby są, które korzystają z tego systemu Lenormand, to pewnie wiecie doskonale, o co chodzi, jak tu sobie praktykować, jak łączyć. Różne metody tu są, prawda? Tak, ja jeżeli korzystam z kart Lenormand, to typowo intuicyjnie, słuchajcie, i tylko bazując, oczywiście tylko <laughs> bazując na tej informacji, wiadomości, którą mam na temat symboli, na przykład znaczeń symboli różnych tradycji, też kolorów. O, i tutaj jeszcze mamy po kolei karty opisane od jedyneczki. Tak, dobrze mówię? Czekajcie, bo tutaj mamy... Tak, każda karta tutaj jest wspomniana. Numer 4, 6, tak, tak, dokładnie, zobaczcie. Natomiast widzę, że nie jest to po kolei, ale to pewnie ma sens dla osób, które pracują z kartami Lenormand i się orientują w temacie. Dlaczego one, niektóre są na przykład zebrane, widzę, zgrupowane troszkę i tu książeczki rekomendowane przez autorkę. Dobra, no i tyle mamy w tym króciutkim bukleciku, chociaż informacji tam jest dosyć dużo. No te tyły to są po prostu zjawiskowe. Oh my gosh, jakie piękne. Prawda, kochani? Jakie piękne tyły. Absolutnie zjawiskowe. Nie ma tu żadnych kolorowań z boku czy złoceń. Bielutkie. Mi się podoba, lubię tego rodzaju opracowanie. Twarde są dosyć, więc ja czuję, że powinny długo wytrzymać. Zmierzmy sobie ich wielkość, żeby było wiadome wszystko. Mamy centymetrów, no tak 5 i 8 na 8 i 8. <laughs> Dokładnie. O, jakie śliczne one są. Naprawdę, te prace plastyczne, powiem Wam, ja się zachwyciłam, jak je zobaczyłam po raz pierwszy. I pomimo tego, że nie pracuję za bardzo właśnie z kartami Lenormand jako tako, z tym systemem, ale jednak pracuję z nimi intuicyjnie i bardzo dobrze mi to wychodzi, powiem Wam. Często korzystam też z nich jako kart orakli i to też się sprawdza. Także jeżeli nie pracujesz z tym systemem i nie chcesz z tym systemem typowo pracować, karty Lenormand można wykorzystywać na różne właśnie fajne sposoby. Tak, no i oczywiście można sobie wyciągać jako kartę dnia, prawda? I wtedy odczytywać faktycznie tak, jak jest to w książeczkach opisane. Zobaczmy sobie karta po karcie. Jak widzicie, prace artystyczne niesamowite, przepiękne, takie pastele, cudnie, bardzo mi się podoba, bardzo subtelne, bardzo kobiece, bym powiedziała, delikatne. Och, cudne. No dobrze. Widzimy obraz, widzimy nazwę, po angielsku oczywiście na dole, Rider, tutaj na przykład, tu jest jedyneczka u góry, czyli te numeryczne wartości będą pewnie u góry w rogu. Dokładnie, zobaczcie, tak nam się to tu powiela. Tak, mamy clover. I ta różowiutka, bardzo słodko to wygląda, ślicznie, bardzo mi się podoba. I to jest fajne, że są cztery. Nie wiem, czy w systemie Lenormand zawsze są cztery takie koniczynki, ale tu zwróciłam uwagę na to. Och, one są naprawdę jak marzenie po prostu. Jak takie senne marzenie, prawda? Jak taka bajeczka cudna. Domek. Mam inne Lenormandki, ale tamte są takie bardziej złote. One się chyba Gilded nazywają, Reverie Ciro Marchettiego. Natomiast te są zupełnie inna praca plastyczna, inna energia. Czuję taką lekkość od nich. Nawet tutaj, zobaczcie, jest wąż. Niektórzy na przykład nie lubią tego rodzaju zwierzątek, a ta karta ma w sobie coś niezwykłego. Coś takiego ciepłego. Zobaczcie, nawet jakieś tutaj mamy takie egipskie klimaty zaangażowane. Och, jak pięknie. Cudnie. Bardzo jestem ciekawa, kochani, co powiecie, jak to tutaj ocenicie te karty. Czy pracujecie z systemem Lenormand? Piszcie śmiało komentarze, kochani. Kto z Was pracuje? Kto z Was ma karty Lenormand? Kto z Was ma kolekcję kart Lenormand?
Jak Ci się pracuje z tym systemem? Czy łączysz na przykład system Lenormand z innymi systemami, typu tarotem, czy anielskimi, czy kartami wyroczni, czy runami na przykład? Jak masz ochotę, to napisz ten komentarz, bo jest mnóstwo osób, które wiem, że poszukują właśnie informacji. Także na pewno ktoś się ucieszy, jeżeli podzielisz się swoją wiedzą, swoją informacją, swoją obserwacją także. No powiem Wam, że naprawdę są przepiękne. Naprawdę przepiękne. Gdyby takie karty były orakli, tego typu prace plastyczne i z jakimiś właśnie przekazami, prawda, napisami w znaczeniu, to ja bym na pewno zakupiła, bo są przeurokliwe, niesamowite, cieplutkie, takie mięciutkie. Aż mi serduszko się cieszy po prostu, jak patrzę na nie. Tak. Właściwie każda ta karta mogłaby być albo na przykład ilustracją w jakiejś książce, prawda, dla dzieci na przykład, takiej przepięknej, albo odrębnym obrazem. Śmiało takim, który mógłby zawisnąć, słuchajcie, w galerii sztuki, więc wow. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Takie maleństwa, takie niesamowite. Tak jest. Bardzo mi się podobają. Ciekawa jestem, jak Wy to widzicie, kochani. Koniecznie piszcie, jak Wam się spodobały. Oczywiście, jeżeli Natalia, nasz menadżer kanału, znajdzie tutaj te karty gdzieś. Zobaczcie, Lilly, to ja. Ojejku, moje imię tu jest. To jest niesamowite. Dokładnie tak pisane. I ten kwiat, wow. Uwielbiam. Dobra, wracając, jeżeli znajdzie, to na pewno wrzuci linki do sklepów, gdzie możesz sprawdzić, prawda, w jakiej są cenie, czy gdzie, z tymi, z którymi współpracujemy. Natomiast jeżeli nie znajdzie w tych sklepach żadnych, no to wtedy trzeba, słuchajcie, buszować już samodzielnie. Starczy w Google wpisać, ale ona zawsze tam coś stara się dla nas wynaleźć. Tak, ja już nie pamiętam trochę, gdzie je kupiłam, powiem szczerze, kochani, bo trochę temu to było, troszkę się wyleżały, że tak powiem, na półeczce, zanim się doczekały recenzji.
Także trzeba buszować po prostu, trzeba szukać. No po prostu one są zjawiskowe. One są absolutnie zjawiskowe. W moim postrzeganiu oczywiście. Uch, ależ młodzieniec, proszę zobaczyć. I jeszcze jaka piękna pani. Niezwykła para. Tak. Przepiękne, przepiękne, niezwykłe, absolutnie, wow. <laughs> Dobra, oceńmy sobie. Zacznijmy od tej bardzo prostej noty. Ta estetyka, prace plastyczne, to co przekazują, to jak się je odbiera, odczytuje, te tyły po prostu zjawiskowe. Ojej, 10, kochani, chociaż mam ochotę dać 110. Naprawdę przepiękne, dawno nie widziałam tak cudnych, słodkich, przyjemnych, miłych kart. I jeszcze ta wielkość też bardzo przydatna, maleńka, prawda? Można zabrać bardzo łatwo, jak się gdzieś jedzie, wyjeżdża na przykład też, czy no gdziekolwiek do torebki wrzucisz, do plecaka, do kieszonki. Także bardzo to jest fantastyczne. Jeżeli chodzi o tą notę jakość, a trwałość, ja czuję, że one są bardzo trwałe. Tu zerknijmy. Nie widzę, żeby tu się coś chciało podnosić nam. A nawet gdyby tak było, to widzę, że cięte są na zewnątrz, więc bardzo dobrze. Ostatnio widzę, że wydawnictwa zwracają na to uwagę, bo w razie co będą się podnosić tą stronę, tak troszkę, wiecie, strzępić, jak ja to mówię, tak farfoclować, prawda? To w razie co na zewnątrz, także też to jest fajne. Jakość a trwałość dosyć twarde są. Jakby porównując do tych kart pozłacany tarot królewski, no to tam dałam 10, to tu, jeśli chodzi o twardość, to bym powiedziała tak 8,5. Nie ma tyle laminacji, co tam, bo tam jest dużo laminacji, one są bardzo śliskie, a te są, jak widzicie, pokażę Wam, praktycznie matowe, czyli są grubsze, ale nie mają jakiejś wielkiej laminacji, więc też trzeba tutaj będzie zwrócić uwagę, mogą się trochę brudzić, więc tutaj jakość a trwałość to jeden bym odjęła właśnie, ale to słuchajcie, no to mają do tego białe karty, że nam się brudzą, więc trzeba zwrócić uwagę, prawda, na to, żeby mieć na bieżąco czyściutkie ręce, korzystając z tego rodzaju kart. Natomiast ja czuję, że one naprawdę, to jest takie 9, ale 9 plus, albo 9,5 nawet. W moim postrzeganiu rewelacyjna pozycja, cudna jakość, w ogóle klasa sama w sobie jako karty, oczywiście w moim postrzeganiu.
Przepiękne prace plastyczne, mnóstwo fantastycznej, pięknej energii tutaj, mnóstwo serduszka tutaj widać, że jest włożone w ten projekt, także bardzo polecam z mojej perspektywy. I tak jak mówię, ja na przykład traktuję tego rodzaju karty jako karty wyroczni, karty orakle i bardzo mi pomagają, bardzo często podczas takiej pracy właśnie intuicyjnej. Także tu też bardzo polecam. Tyle dzisiaj, kochani, dajcie znać, co myślicie o nich koniecznie. Cudownie, że tu jesteś, jak zawsze bardzo serdecznie Cię witam, bardzo się cieszę, że tu jesteś i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!